Hejka, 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 witam was w czwartek. E, Ja nagrywam tego vloga po tym vlogu, który już widzieliście jakiś czas temu. Ja właśnie się przywitałam z pieskami. Znaczy, no jeden się chyba jeszcze nie umie nacieszyć. No tak, ojejku, kocham cię, no kocham, Zapciu. Mm, moje kochane. No, dzisiaj jest tłusty czwartek. Ja ogólnie nie lubię pączków, ale <laughs> em, jedyne pączki, jakie kiedyś jadłam, jak byłam dzieckiem, to było z takiej piekarni u nas tutaj, na wsi. Znaczy nie w mojej wsi, tylko wsi obok. E, ewentualnie tam, wiadomo, w szkole, czy, czy, czy tam babcia coś kupiła. No i dzisiaj moja mama przywiozła i chlebek, właśnie oni chlebek przepyszny mają, i pączki. Zaraz wam pokażę, jak ładnie zapakowane pączki, tak nie było kiedyś, to było dwadzieścia lat temu prawie, także no co ja sobie myślę, nie? Zaraz wam pokażę te pączuchy. Wiecie, taka ładna tekturka, a tutaj takie pączuchy, nie? Po dwa dla każdego. Dzisiaj właśnie w pracy już widziałam, że jechał taki wózek z pączkami. <laughs> Tak mówię, ja nie lubię pączków, także ja ich tam nie zjem dużo, tylko zjem te dwa i w zupełności wystarczy. A tu jest ten chlebuś. Oni mają przepyszny chleb. jedenaście złotych ten chlebek, no ale, ale dzieciństwo. Oni w piątki mają zawsze takie na cieplutko, e, można kupić. Ja właśnie tak myślę, żeby któryś piątek kupić taki ciepły chleb i masełko. No, popatrzcie sobie jeszcze na te pączki. Bo wy to zobaczycie po tłustym czwartku, nie? <laughs> Dzień dobry. Matko, jakaś dioda mi tu wyskoczyła. Jest sobota, ja w końcu mam wolne, w końcu tydzień pracy. Wczoraj byłam na paznokciach. Takie zrobiłam sobie. Mm, bardzo mi się podobają takie Frenche z żelem troszkę przezroczystym. Bardzo ładnie to wygląda. Em, ja właśnie oglądam Dlaczego nie, bo stwierdziłam, że w końcu muszę ponadrabiać filmy. E, mam na to czas. Boże, a mnie wkurza mnie ten, ten syf <laughs> na tej twarzy. E, I będzie się dziad jeszcze ujawniał, nie? Ja dzisiaj będę nagrywała filmy w końcu. Em, wiecie, w końcu się dobrze czuję. Nie jestem pociągająca, w sensie katar, <laughs> nie mam kataru, e, nie mam kaszlu za, jakoś bardzo. Także mam ochotę ponagrywać dzisiaj. Nie wiem, co będę nagrywała. Mam, e, wiecie, sporo palet, mam e, milion innych rzeczy do nagrywania.
Także zobaczymy. <clears throat> Zobaczę, co tam, e, może ten test podkładu Tir Tir bym zrobiła. O, to by było spoko. E, jeszcze muszę nagrać filmik na niedzielę, czyli na jutro, także najpierw nagram ten na niedzielę, a to nie mogę nagrać w testu podkładu. To będę musiała jutro nagrać test podkładu. No, a dzisiaj nagrać muszę filmik na jutro. No i na poniedziałek film muszę mieć. Także filmów będzie pod dostatkiem, e, a film na poniedziałek to będzie chyba kosmetyczka e, do pracy. No, pokażę Wam, co tam mniej więcej e, noszę do roboty. <laughs> Także fajnie. I w ogóle, słuchajcie, brakuje jednej osoby do czterystu subskrypcji. Pewnie jak już to oglądacie, to mamy te czterysta, a może nie. Nie wiem, może was zeszło mniej, ale no czterysta subów prawie jest, a jest pierwszy, dzisiaj jest pierwszego marca, także może, może, może. Może dzisiaj albo jutro wejdzie. Super, bardzo mnie to cieszy. E, I co ja chciałam? Chciałam wam coś powiedzieć, ale nie wiem co. Nie wiem. No, ale w ogóle paznokcie u mnie podrożały już. sto trzydzieści, także to nie jest dużo, bo myślę, że to jest cena normalna. Ale mamy na przyszły raz, czyli ja myślę, że teraz będę chodziła częściej na paznokcie, żeby, bo wiecie, ja teraz robię troszkę dłuższe, żeby nimi tak nie haczyć. I idę, znaczy chcę iść za trzy tygodnie, czyli dwudziestego drugiego, bo to będę po nockach chyba. No tak, no bo teraz mam pierwsze zmiany, drugie, no to dwudziesty drugi to będą, będę po nockach. I myślę, że to będzie fajna opcja właśnie, żeby, żeby robić częściej to paznokcie, nie? No, także tak. No kurczę, chciałam coś powiedzieć, ale no na razie nie chcę, znaczy nie mogę, bo jeszcze nie jestem tego pewna wszystkiego, co tam sobie wymyśliłam. Także myślę, że jeszcze troszkę was potrzymam w tajemnicy i będziemy jakby coś, będę wam mówiła o wszystkim na bieżąco z czasem. Tak zrobimy. No. Kurczę, no przyszłam się specjalnie do was odezwać, bo chciałam coś wam powiedzieć jeszcze innego, no ale Wyszło mi to z głowy, nie? Wyszło mi to totalnie z głowy. <laughs> Dobra, to ja lecę sobie e, się ogarnąć. Ja sobie ubrałam bluzę już, bo mi było zimno, jak wstałam. Bo dzisiaj wstałam o czwartej, a jest siódma, trzy godziny temu. No, także spoko. Dobra, idę w końcu. Później się odezwę. No, właśnie się zabieram e, za nagrywanie dla Was e, filmu. Nie wiem, czy jednego, czy dwóch. E, no bo dzisiaj już jest co? No sobota i na jutro potrzebuję film. Także jak coś, to jeżeli nie, ktoś nie widział, to będzie em, film e, taki końcowo-miesięczny, końcowo-miesięczny. Super. Chciałam powiedzieć słowo, którego chyba sobie wymyśliłam, które sobie wymyśliłam. E, kończące miesiąc, <laughs> taki film. W sensie to są ten, e, co z chęcią używałam e, w danym miesiącu. Także wiadomo, tym razem luty. E, Coś nie coś, co już było, ale warto myślę zobaczyć, bo też troszkę dzisiaj dodam, e, co tam, e, co tam się działo, bo jednak to są tacy ulubieńcy. I powiem wam, że fajna sprawa, taka, wiecie, podsumowująca miesiąc. A w poniedziałek myślę, żeby nagrać, znaczy na poniedziałek nagrać kosmetyczkę do pracy w końcu, bo ja już nagrywam tą kosmetyczkę do pracy bardzo długo, <laughs> bardzo długo. I znaczy tak naprawdę ja mam tak, że ja bardzo mało rzeczy biorę do roboty, ale jak trzeba, no to wiecie, co trzeba. <clears throat> No, tylko muszę plecak przynieść i muszę wyciągnąć tamte rzeczy, które tam noszę i dołożyć to, co jeszcze muszę tam dołożyć i wam pokazać właśnie, ale to zobaczymy jeszcze, czy to nagram dzisiaj, czy też nie, aczkolwiek będę miała makijaż, także mogę nagrać i nie będę was straszyć moją brzydką twarzą dzisiaj, bo to mi się tak nie podoba, tak mi się to nie podoba. No. W ogóle co do paznokci, no to naprawdę ładnie mi je zrobię pod kolor ścian prawie. <laughs> Nie no, ale ładne. Naprawdę tak się nimi zachwycam, ale podobają mi się, no. Troszkę, wydaje mi się, że są troszkę proste jakoś tak, bo ja mam koci pazury, coś takiego ona mówiła, bo strasznie mi idą w dół. I ona mi je troszeczkę, ja mówię, no to zrób tak, żeby było dobrze i są inaczej. Ciekawe, czy będą mi schodziły w dół przy którymś znowu razie na pewno. Czyli to kilka pewnie tych e, wizyt będę musiała je ściągać całe. Zobaczymy. No, ale teraz będziemy już e, osobno z mamą jeździć na te paznokcie, bo e, wiecie co, wczoraj byliśmy we dwie i cztery godziny nas nie było. <clears throat> Niby niedużo, wiecie. Mm, niekiedy mnie nie ma i cały dzień. Ale wiecie, to jest taki, jeszcze po pracy ja byłam, ta moja stylistka też chodzi do dwóch, e, ma jeszcze dodatkowy dochód, bo gdzieś indziej do pracy chodzi, e, czy coś tam, nie, nie wiem, ona to tam mi mówiła, że tam ma umowę, no tu ma swoją działalność, wiecie, i to takie, to jest przesrane, nie, takie coś. No i, i tak, i ja mówię, Boże, to już dziewczyny jest za długo, takie cztery godziny jeszcze dla niej, wiecie, dla mnie tam pół biedy, a ona jeszcze, jeszcze sobie tam kogoś chyba przy-, chciała przyjąć, no to już była dwudziesta pierwsza i wiecie, no ciężko, ciężko taka, taka sytuacja. No, ale dziewczyna dorabia sobie, bo ślub będzie brała, także musi sobie radzić, co nie? No, ale to już tam nie mój, nie mój kawałek chleba, to tam już od niej sprawa, co ona sobie tam e, robi. E, no, więc tak. Dobra, ja idę nagrywać, bo muszę jeszcze pousuwać poprzednie filmy, tam, które już są na kanale, bo może mi braknąć miejsca, jeżeli ja chcę nagrywać e, dwa filmy. A ostatnio nagrałam chyba z trzy i chyba wszystkiego nie usunęłam. Także i ze vloga poprzedniego muszę pousuwać, no bo już jednak ten vlog idzie już w marcu, także, także co, widzimy się później. Hejka, ja już czekam na przystanku do pracy. E, jak widać po ciemności jest, mam na rano. No i postanowiłam się do Was odezwać, bo e, w jednym z filmów, który zobaczycie bardzo późno, <laughs> e, to będzie taki, mogę Wam powiedzieć, że to będzie taki vlog przygotowawczy do wyjazdu. Mm, no, mówiłam, że się do Was odezwę. No i się odezwałam oczywiście. E, no bo musiałam, no przecież obiecałam, nie? No, dzisiaj nie będzie filmu jako tako, dopiero wieczorkiem, bo mi się przesyła jeszcze. I ja go ustawiłam na taką godzinkę, że wiecie, będzie dopiero na dziewiętnastą. Nie chciał się przesłać, musiałam ostatecznie na tą dziewiętnastą. Więc spoko. Pewnie by się przesło do tej ósmej trzydzieści, ale no będzie no e, dziewiętnasta. I właśnie tak myślę, czy by te poniedziałki <clears throat> nie dać na godzinę dziewiętnastą, e, bo myślę, że to e, wiele osób zobaczy sobie po pracy. W ogóle to mi się, co mi się błyszczy na oku, to jest Eveline Choco Glamour.
Przepiękny cień. Dobra, ja kończę. Ja ogólnie czekam na mojego brata i resztę tutaj bandy, która czeka ze mną. No i jadę do roboty, nie? No, wypiłam kawę i widzę, że mam kącik brudny. W ogóle te pazurek, one się błyszczą przepięknie. Dobra, do później. Dobry, kochani, witam was w kolejnym dniu tego vloga. Jak widzicie, jestem dzisiaj opatulona, <laughs> muszę zakryć logo firmy, ale dostałam w końcu swoją, swój polar. Boże, ile ja się na niego naczekałam. <clears throat> Znaczy, poprosiłam kierownika, nie? No, półtorej tygodnia czekałam na ten polar, ale jest tak cieplutki, tak cieplutki, <laughs> że się nie dziwię, że on jest naprawdę taki fajny. Ale jeszcze mam pod spodem bluzę i koszulkę w razie W. I to już wszystko pachnie tym, tą moją firmą. Tymi wszystkimi trocinami w ogóle. Trocinami nie, tym mm, wiórami. No, słuchajcie, jest godzina za dziesięć czwarta. Ja muszę jeszcze skarpetki ubrać. <clears throat> I będę szła do kuchni, zrobić sobie śniadanie i do pracy. I e, teraz, żeby coś zjeść, zeby. I może kawkę sobie zrobię. Bo wczoraj zrobiłam sobie kawkę i powiem wam, że dobrze mi było rano. <clears throat> Także zobaczymy. Możliwe, że i kawkę sobie zrobię. Muszę, a mam kasę na koncie, także spoko, bo muszę sobie wodę kupić, mm, bo już nie mam wody. W domu muszę kupić ten zgrzewce. <clears throat> W zgrzewce. Strasznie mnie gardło boli. W ogóle nie wiem, czy ja wam pokazywałam, ale przyszedł mi taki kubas z temu, ale już nie mam tutaj chyba też nic. Nie. Wszystko wypijam. Ja bardzo dużo piję ostatnimi czasy. Ale czy wody, nie? Żeby nie było. Mówię, odezwę się do was, jak to zwykle ja. <laughs> Pochwalę się swoim nowym, e, swoją nową zdobyczą. Niestety jest do oddania, ale jest tak ciepła. Moja mama mówi, że wy tu macie jakieś takie grubsze te, te bluzy, a, bo na przykład e, inni tacy ludzie, <laughs> czy chudsi może, mają takie, wiecie, takie cienkie te polary, a my to mamy jakieś grube. Ja mówię, może przechodzone już też, nie? Ale fajne są, cieplutkie. No, nie jestem jakoś fanką tej firmy, <laughs> ale widzicie, i nawet ciuchy od nich ponoszę. <laughs> Wygodne są te, te ubranka, naprawdę. I te spodnie, bo są takie cienkie, one na lato są super. <clears throat> Akurat ja takie mam. Mój brat ma teraz po roku pracy, ma takie inne.
Po ponad roku. E, takie grubsze. Ja mówię, to ja bym wolała te cieńsze dać sobie poszyć, co nie? I ten, wziąć sobie te, te tamte, te cieńsze. Ja mam fajne, bo ja mam jeszcze, mamę poprosiłam raz, żeby mi ściągawki zrobiła na spodniach i na dole i w pasie, bo były dla mnie za luźne. A mówię, już nie będę wymieniać, bo to już by było bez sensu. No i mam spodnie swoje i w ogóle. Nie wiem, chciałam coś z wami pogadać, ale nie ma co gadać, bo, e, bo co? Bo muszę zaraz iść. Muszę iść się kawę napić, zjeść śniadanko i jakoś funkcjonować w tym dzisiejszym dniu. No, jestem z siebie dumna, bo wam powiem, bo e, chodzę już pełne, albo nie pełne jeszcze. Czekajcie, nie to. Nie chce mi kalendarz skoczyć. Aha, tu jest. No, chyba pełne dwa tygodnie już chodzę do pracy, tak wiecie, ciągiem. Jestem mega z siebie dumna, bo wiecie, ja miałam takie problemy z tą pracą. No, ale spoko, jeszcze troszkę. E, mój widget e, na telefonie pokazuje dziewięćdziesiąt siedem dni do urlopu. Tak jest, także spoko, spoko. Trzy miesiące, ludzie, trzy miesiące. Jeszcze troszkę. Chciałam wam coś powiedzieć, bo jeszcze wykończyłam e, co ja tam wykończyłam? Błyszczyk. Błyszczyk wykończyłam. Taki, taki z projektu dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Ja wam zrobię takie... <clears throat> Ten to będzie w kwietniu chyba będzie podsumowanie. Znaczy ten, e, zrobimy sobie update pierwszy. Tak myślę, że to będzie spoko. No. E, I w, myślę, że wiecie co, z paletami zrobię wam w czerwcu e, update. Bo ja tak muszę ponagrywać trochę filmów, nie? No, troszeczkę przede mną jest tego czasu do nagrywania. A w sensie ja i tak, ja wam muszę tak mniej więcej, ja wiem, że jeszcze mam czas dużo i w ogóle jeszcze nie wiadomo, czy pojadę i takie tam bla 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 bla. Nie no, pojadę, bo już zapłaciłam e, ten, tam, e, wiecie, w tym bookingu e, część, część tam kas, znaczy tam jakąś chyba jedną którąś, wiecie, jedną dziesiątą, jedną dwudziestą. Chyba pięć dych musiałam zapłacić, bo e, wiecie, tak przedwstępnie. E, Ale chodzi mi o to, że mm, chciałabym dla Was ponagrywać na ten pierwszy tydzień mojego urlopu e, filmy, co nie? No, czyli właśnie jak będę już w tej Warszawce, potem będą e, jeszcze jakieś filmy, znaczy pierwszy tydzień, no to potrzebuję trzy, trzy filmy, ale nie wiadomo, czy nie zrobię właśnie, wiecie co, takich tygodniowego, e, czy tam dwu, dwa tygodnie filmów ze mną, plus trzeci tydzień, no tak jak będzie czerwiec, może zrobimy, e, zrobimy sobie, coś mi przerwało, e, zrobimy sobie taki miesiąc może ze mną, taki a la vlogmas, tylko w czerwcu, co wy na to? I bym mogła już od pierwszego, bo i tak będę w sumie same przygotowania już będą do wyjazdu. Wiem, kuźwa, ja to planuję, jakby to byłby, miało być trzy miesiące wyjazdu, ale ja się, wiecie, to ja jestem taka, że jak ja jadę gdzieś na jakiś wyjazd, urlop, wakacje, cokolwiek, czyli nawet na weekend, ja lubię się tym ekscytować. Dla mnie to jest coś, co, wiecie, co rzadko było w moim życiu i rzadko gdzieś jechałam, co nie? Jak już jechałam czy na jakąś szko- szkolną wycieczkę na trzy dni, to już tydzień wcześniej byłam spakowana. Rozumiecie? I ja tak mam i ja nawet jak ja będę już tydzień wcześniej spakowana, to dla mnie to będzie ekscytacja. I oczywiście będą filmy, będą fajne filmy. Mam nadzieję, że wszystko zrealizuję tak jak chcę, bo ostatnio z realizacją filmów mam problem. Ale to już jest nieważne. E, wszystko będzie, wszystko będzie dobrze. Możliwe, że zrobię tak, że na przykład będę sobie, bo mam te palety z cienia, e, wiecie, to sobie będę już nagrywać powoli w końcu te makijaże i będę sobie nagrywała tak, <clears throat> żebyście widzieli je nawet w czerwcu, ale będą e, właśnie i mam miesiąc, właśnie mam takie, wiecie co, dwa miesiące, kwiecień, maj, marzec jeszcze jest, dopiero się zaczął, no to trzy miesiące, żeby ponagrywać sobie troszkę takich filmów e, wcześniej, właśnie tego typu. Więc może w czerwcu porobimy takie większe filmy, nie wiem, mam, mam kuźwa mętlików w głowie. No, w ogóle dzisiaj używałam paletki tej, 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 mhm. tej z kalendarza adwentowego i dałam taki fajny cień, bo go nie widać teraz, taka zorza i on jest taki błyszczący, delikatny i on troszkę się tam mieni na taki e, różowo-zielony, bardzo ładny odcień. Dobra, koniec, idę sobie stąd, bo już osiem minut pieprzę, a idę już tatę też budzić, bo on też wstaje o czwartej akurat. No i musiałabym go obudzić, potem jeszcze i tak raz tu przychodzę, muszę iść, wiadomo. E, no i tak, dobra, do potem. Hejka kochani, witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest środa, dzisiaj jest środa popielcowa. E, Tak wam w razie W powiem. <laughs> Em, ja zaraz idę do roboty. Ja się pomalowałam. Dzisiaj się pomalowałam. E, różu nie widać, ale róż mam e, od Nataszy Denony. Ten, który testowałam na kanale e, ostatnio. I mam na oczach paletkę Nable. No bo ja tak myślę, że będę sobie używać jednej palety i będę sobie ją przez jakiś tam czas e, testować jeszcze tak dla siebie, żeby wiedzieć e, co i jak i w ogóle. A po drugie zawsze pod koniec miesiąca mamy takie dodatkowe podsumowanie. Także tam też się dowiaduje, dowiadujecie na temat e, jakiegoś produktu, który używałam. E, jeszcze dodatkowe informacje, może i też nie, e, bo to zależy od mojego e, humoru, nie? I tak dalej. No, także ja dzisiaj jestem Nabla i Natasza Denona i w ogóle nie chce mi się. Jestem taka wypompowana, ale jeszcze dwa dni, jeszcze dwa dni. E, Z tego będzie jeden dzień wypłaty. E, Będę sobie ją rozkładać pierwszy raz do binderów. Tak, tak pomyślałam. No i kolejna sprawa to e, muszę jechać po prezent dla mamy, bo mama ma dwunastego urodziny. I tak właśnie myślę, co by jej kupić takiego mniejszego, mm, bo nie chcę dużo. Ona powiedziała, a lepiej byś mi do lekarstw dołożyła, no to dostanie i do lekarstw e, jakąś tam drobną sumę i, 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 i dostanie taki mały prezent ode mnie. Chociaż ona, chciałam jej kupić, wiecie co, biżuterię, bo mam do bridge'u um, mm, mm, tam minus chyba dwadzieścia czy minus czterdzieści, nie, dwadzieścia pięć procent z pracy, bo my z pracy mamy fajne benefity takie dodatkowe e, czasem, więc nie wiem, czy tych procentów sobie nie, e, nie, nie, nie postaram się wybrać. E, muszę zapytać, jak to wygląda. Wezmę wtedy kartę z mojej pracy i, <clears throat> i co? I zobaczę, jak to wygląda. E, I kolejna sprawa e, to co? Mm. No będę chciała zakończyć dzisiaj już tego vloga, bo mam go dosyć dużo e, i go wam wrzucę na poniedziałek, bo no musimy coś pokombinować z tym kanałem, żeby to lepiej nam wychodziło mi, żebym mogła sobie nagrywać na spokojnie. I właśnie myślę, czy by poniedziałki nie były vlogowe. Była niedziela, ale będą chyba poniedziałki. Mm, a dwa filmy takie stacjonarne starczą. Plus takie właśnie dodatkowe vlogi. Znaczy vlogi będą, nie wiem, czy z tygodnia, czy z dwóch tygodni, bo to na przykład ostatnio nagrywałam pierwszy vlog, znaczy ostatnio nagrywałam pierwszą scenę chyba w tłusty czwartek, także tydzień vloga chyba starczy, nie? No.
I ja ten... Co ja chciałam? Chciałam coś wam powiedzieć, ale chyba... Jeżeli ktoś ziewał przeze mnie, przepraszam. Um, ale chyba nic. A wiecie co? Używałam przed chwilą, przed chwilą e, wczoraj e, tej pianki z Ritualsa pierwszy raz od ojeju i pachnę. A weszłam do łazienki teraz jeszcze. Jeszcze tam pachniało takimi kwiatkami i w ogóle, bo jeszcze mamie powiedziałam, tam masz taką pianeczkę, jakbyś chciała, to się możesz umyć, nie? No, o właśnie, wiecie, o co mnie ona poprosiła? O płyny do kąpieli. Też bym mogła jakiś płyn kupić fajny i do tego właśnie jakąś biżuterię. Także coś takiego jej tam wkleję w ten prezencik, taki niewielki, niewielki, wielki, zależy jak kto patrzy. E, no, także, także tak. Nic. Myślę, zakończę tego vloga. Mm, jak będzie trzeba, to y, nagram kolejną scenę w kolejnym już vlogu, ale raczej wątpię, także, także co? Boże, ja ziewam, zmęczona jestem, a spałam osiem godzin około. Także nie wiem, czemu jestem dzisiaj zmęczona. Jeszcze chcę wyprostować trochę włosy. Tylko jeszcze czekam, aż mi troszkę jeszcze wyschną. Resztę dosuszę i, i idę sobie zrobić jakieś śniadanie, no bo dzisiaj muszę, wiecie, pościć. No bo by mój tata mnie zeżarł, jakbym zjadła kiełbaskę, nie? No nie mogę. No, także akurat tak właśnie Wielkanoc, przed Wielkanocą jest dużo postu. <laughs> Także spoko. Dobra, widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku. Eee, zobacz, co chciałam powiedzieć, kuźwa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawiacie łapeczkę w górę, komentarz, subka. No i do kolejnego buziaczki. Bye.